Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować bardzo fajne auto miejskie, ale i nie tylko, ponieważ mam do zaoferowania Forda Fiestę M K siedem, samochód wyprodukowany w dwa tysiące szesnastym roku. Jest to już wersja po faceliftingu, jak można zauważyć w poprzednim grillu, jak i poprzednich lampach. Tak jak wspominałem, samochód wyprodukowany w dwa tysiące szesnastym roku, wyposażony w silnik diesla, bardzo, ale to bardzo oszczędną jednostkę i również naprawdę rewelacyjną, ponieważ jest to jeden pięć T D C I o mocy siedemdziesięciu pięciu koni, ale niech Was nie, nie zmyli ta moc, ponieważ samochód naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie sobie radzi, dobrze przyspiesza i może się pochwalić naprawdę niskim spalaniem, ponieważ między cztery, cztery a sześć litrów jest to naprawdę bez żadnego problemu do osiągnięcia. Możemy nawet zejść do takiej wartości jak cztery litry. Autem się bardzo fajnie jeździ, jest to oczywiście samochód bez wkładu finansowego, co bardzo ważne, z bardzo niskim przebiegiem, bo niecałe sto tysięcy kilometrów. Jest auto również po serwisie olejowo-filtrowym, więc mamy pewność, iż kupujemy samochód absolutnie bez wkładu finansowego, ponieważ nawet serwis olejowo-filtrowy został tutaj wykonany. Samochód, tak jak zawsze, jak każdy w naszej firmie, oczywiście bezwypadkowy. Cała, cały lakier na całym samochodzie jest w fabrycznej powłoce, czyli żaden element, absolutnie żaden nie był powtórnie lakierowany. Również to jest plus. No i auto mamy oczywiście w czerwonym kolorze, czyli tutaj jest, za sam kolor jest pięć koni do, do mocy. Oczywiście to jest żart, ale kolor czerwony naprawdę uważam, że bardzo ładnie, przede wszystkim rzucający się w oko i nie jest to nudny kolor. I uważam, że autko naprawdę przepięknie wygląda, szczególnie z tymi siedemnastocalowymi felgami. Co bardzo ważne, do samochodu mamy dodatkowy komplet e, kół na stalówkach z oponami zimowymi. Opony zimowe jeszcze w dobrym stanie, co najmniej na dwa sezony. E, także mamy tutaj komplet kół na zimę, jak i, proszę Państwa, na lato. A co do naszych kół letnich, z tyłu i z przodu mamy te same opony Hancocki e, z bieżnikiem naprawdę jeszcze dosyć sporym, czyli co najmniej mamy opony zapewnione na dwa sezony. Rozmiar dokładny, proszę Państwa, tych kół to jest dwieście piętnaście czterdzieści na siedemnaście. Są to felgi aluminiowe, tak jak wspominałem, przednie tarcze jak nowe, klocka ponad połowa. Z tyłu oczywiście mamy takie same oponki, również Hancocki. Zresztą tu będę wam mógł pokazać bieżnik. Bieżnika jest naprawdę sporo. Przepraszam, że tak stękam, ale mała kontuzja po wczorajszym treningu. Noga po prostu bardzo boli. Eee, felgi, felgi, tak jak wspominałem, czarne z z polerowanymi e, pięcioma ramionami, także żeby też to się po prostu jakoś odróżniało. E, felgi ładne, proste i samochód uważam, że naprawdę fajnie się prezentuje na tych kołach. Tak jak wspominałem, samochód bezwypadkowy, fabrycznej powłoce lakierniczej, e, lakier czerwony. Oddalę troszeczkę, żeby było widać cały samochód. I przede wszystkim lakier jest naprawdę w rewelacyjnej kondycji, nie możecie tutaj doszukać żadnych zarysowań, wgnieceń.
Zresztą tak jak widzicie na załączonym filmie, auto, jeżeli chodzi o wizualnie, jest naprawdę jak nowe. Silnik pracuje bardzo dobrze, równo oddaje moc, LEDowe światła do jazdy dziennej, przednie lampy z e, soczewce. I zapraszam Was do środka. Co bardzo ważne, jest to wersja pięciodrzwiowa.
Że wykonywał polecenie Jarosława Kaczyńskiego i nie ma znaczenia, czy Kaczyński siedzi w K P R M-ie, czy siedzi na Nowogrodzkiej.
Jarosław Kaczyński był wicepremierem w rządzie Mateusza Morawieckiego od października dwa tysiące dwudziestego roku.
Bardzo dziękuję, Jacek Prusinowski.
Co do radia, to od razu to wyłączę, ponieważ niestety, ale wiadomości z tego naszego kraju mnie nie interesują. Bynajmniej w mainstreamie. Deska rozdzielcza bardzo ładna. W środku nic nie jest tutaj poniszczone, porysowane. Klimatyzacja oczywiście manualna, manualna skrzynia biegów. Komputer pokładowy, kierownica obszyta skórą, multifunkcyjna, komplet dwóch kluczy, co bardzo ważne. Zapraszam do tyłu. Fotele w naprawdę w nienagannym stanie, ale nie powinno być inaczej z takim przebiegiem. Zapraszam jeszcze do bagażnika. Bagażnik również czyściutki. Zestaw naprawczy. Wszystko jest kompletne. Bagażnik nie jest ani poniszczony, ani porysowany, podrapany, tak jak to przeważnie jest. Chociaż tak jak zawsze powtarzam, ja nie przykładam jakiejś nie wiadomo wielkiej uwagi do strefy załadunku. Jeżeli to jest auto przede wszystkim czy użytkowe, czy nawet dla rodziny, wiadomo, że podróżujemy na pierwszym i na drugim rzędzie foteli, jeżeli to jest auto pięcioosobowe, a do bagażnika po prostu coś wrzucamy. Ja rozumiem też ludzi, e, którzy po prostu szukają aut idealnych i również bagażnik ma być nietknięty, nieruszony, ale bynajmniej dla mnie to nie jest jakiś wielki minus, jeżeli bagażnik ma jakiekolwiek ślady zużycia, ponieważ za bardzo nie patrzymy, co wrzucamy do tego bagażnika i również w jaki sposób jest to zabezpieczone. Powinno się zawsze pozabezpieczać, żeby to nie latało, a jeżeli po prostu coś tam lata przy hamowaniu i w ogóle, e, może zdarzyć się tak, że właśnie jakieś plastiki porysuje, pouszkadza i tak to często bywa. Ale w tym autku, w tym samochodzie, przepraszam bardzo, wszystko wygląda naprawdę rewelacyjnie, włącznie z bagażnikiem. Fotel kierowcy.
Niecałe dziewięćdziesiąt siedem tysięcy przebiegu, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset, czyli można powiedzieć, że jesteśmy na połowie. I zapraszam Was jeszcze pod maskę. Silniczek pracuje naprawdę książkowo. Samochód bez wkładu finansowego. Bardzo fajna jednostka, dynamiczna, a i zarazem oszczędna. Bez żadnych wycieków. Silniczek bardzo suchutki. Godny polecenia. Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała, pomogła w podjęciu decyzji o zakupie. Jedno, czym zawsze mogę gwarantować, to bezpieczeństwo zakupu. Życzę wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam. Cześć.